Przewielebni księża na czele z ojcem prowincjałem, ojcem Markiem, umiłowani siostry i bracia, a w naszej wspólnocie ty, bracie Kamilu, kandydacie do diakonatu. Z tobą są twoi rodzice, rodzeństwo, babcie, najbliżsi z rodziny przyjaciele, ksiądz proboszcz rodzinnej parafii, ksiądz z parafii takiej praktyki. Wszyscy tobie życzliwi i otwarci na łaskę Bożą dla siebie, a przy tobie pokornie wołają o Boże umocnienie w relacji ze zmartwychwstałym Panem dla ciebie właśnie. By dzisiaj twoje amen było płynące z serca, prawdziwe, autentyczne, z głębokim zaufaniem, że zostałeś powołany przez Jezusa Chrystusa, najwyższego i wiecznego kapłana, i że to On to sprawił, On wyszedł z tą inicjatywą, On Ciebie tym obdarował. Święty Jan Paweł drugi w posynodalnej adhortacji <clears throat> Pastores Dabo Vobis napisał, że każde chrześcijańskie powołanie pochodzi od Boga, że jest Bożym darem. Nie zostaje ono nigdy dane poza Kościołem, lecz zawsze w Kościele i za pośrednictwem Kościoła, gdyż podobało się Bogu uświęcać i zbawiać ludzi nie pojedynczo, z wykluczeniem wszelkiej wzajemnej między nimi więzi, lecz uczynić z nich lud, który by go poznawał w prawdzie i zbożnie mu służył. Nauczał jeszcze święty Jan Paweł drugi, że Kościół nie tylko skupia w sobie wszystkie powołania, jakimi Bóg obdarza go na drodze zbawienia, ale sam Kościół, jako wspólnota objawia się jako tajemnica powołania, jako jaśniejące i żywe odbicie tajemnicy Trójcy Przenajświętszej. Uczestnicząc w Eucharystii, podczas której właśnie nasz brat Kamil przyjmie święcenia diakonatu, mamy świadomość, że przyprowadziła nas tu łaska wiary.
Łaska zadana nam na Chrzcie Świętym w imię Trójcy Przenajświętszej. Ta sama łaska wiary pozwoliła na pewnym etapie życia kandydatowi do posługi diakona usłyszeć wołanie Boga i dzięki łasce wiary odpowiedzieć na to powołanie, jakim obdarzył właśnie naszego brata Kamila. Dziękuję tu rodzicom Kamila, rodzeństwu za ten klimat rodzinny, szczególnie za świadectwo rodziców żyjących wiarą z Chrztu Świętego, trwających w jedności sakramentalnej, w tej miłości sakramentalnej, w tym związku sakramentalnym, tworzący właśnie ten klimat wiary, który ułatwił też Kamilowi usłyszeć głos powołania i dał mu tę odwagę odpowiedzi, by pójść za Jezusem, by dać Jemu prowadzić w tej drodze wyłącznej służby. A my dzisiaj, dziękując za tę rodzinę, dziękując za ten dom, dziękując za wszystkich, których Pan Jezus postawił na drodze Kamila, którzy, można powiedzieć, tworzyli tą dobrą aurę, taką duchową, by mógł wzrastać na tej drodze powołania, to dziś też chcemy jako wspólnota Kościoła dziękować za to powołanie do diakonatu i ostatecznie powołanie na drodze do kapłaństwa, a dziękując zawierzać Kamila w ręce tego, który go powołał. By dał się Jezusowi trzymać, by się mu nie wyrywał, a jeszcze bardziej wrastał w tę relację. Wielkim apelem i ostrzeżeniem są słowa boskiego Mistrza Jezusa Chrystusa z Ewangelii według świętego Jana. Jak słyszeliśmy, ja was wybrałem ze świata, dlatego was świat nienawidzi. Dzisiaj nie można jednak ulegać syndromowi strachu i lęku. Święty Jan Paweł drugi wołał w czasach znacznie gorszych niż dzisiejsze. Nie lękajcie się. Otwórzcie drzwi Chrystusowi. Drogi bracie Kamilu, kandydacie do posługi diakona, można by powiedzieć, nie lękaj się, ponieważ swoją posługę będziesz sprawował w Kościele, który od zawsze powołany jest do służby i miłości.
Tym, który kieruje Kościołem, jest Duch Święty. On jest <clears throat> prawdziwym odnowicielem Kościoła, pocieszycielem i obrońcą. Duch Święty. <clears throat> Tak bliska osoba właśnie w tym zgromadzeniu, do którego przynależysz. Potrzeba Ducha Świętego, mówił papież Franciszek, a Duch Święty czasami przychodzi, wywraca stół i rozpoczyna od nowa. I to jest nasza radość bycia we wspólnocie Kościoła, że Duch Święty czasami przychodzi, wywraca stół i rozpoczyna od nowa, czyli tchnie kiedy chce, działa jak chce, przewraca nasze schematy, jakieś utarte ścieżki, te kolejny, w których się trzymamy, wyprowadza nas z tego, no właśnie otworzyć się na Ducha Świętego, dać się Jemu prowadzić, by być w tej wspólnocie Kościoła, by żyć w tej wspólnocie Kościoła, by żyć w tej wspólnocie zgromadzenia Ducha Świętego, tak jak odpowiedziałeś na to powołanie. Żeby się nie bać świata pozbawionego równowagi, w którym przyszło nam żyć, potrzebne są trzy rysy serca kształtowane właśnie przez Ducha Świętego. Konieczne, aby umieć tego świata słuchać, ale nie być jemu posłusznym, tylko go ewangelizować, a więc nieść dobrą nowinę, pokazywać na Jezusa Chrystusa jako jedynego Pana i Zbawiciela. Pierwszym tym rysem kształtowanym przez Ducha Świętego jest pokora. Kiedyś zapytany święty Alfons Liguori, co może dzisiaj zmienić świat? Powiedział, że trzy rzeczy. Pierwszej na imię pokora, drugiej na imię pokora, trzeciej na imię pokora. I papież Franciszek powiedział takie słowa. Ten, komu brak pokory, ten, kto pogardza, nigdy nie będzie dobrym ewangelizatorem, bo w swym postrzeganiu nie przebije się przez pozory. Będzie myślał, że inni pozostają wrodzy, bezbożni, zamiast, zamiast wsłuchać się w krzyk, który odbywa się z ich wnętrza. Masz też <clears throat> swojego patrona, którego dzisiaj przywołujemy, <clears throat> błogosławionego Jakuba Lavala, który na wzór świętego też Pawła Apostoła w głębi serca czuł się wolny, niczym nieskrępowany, wybrał niepodzielną służbę Chrystusowi i od Niego przyjął zadania apostolskie od Chrystusa, które zaangażował całe swoje życie na tej wyspie Mauritius. Wszystkie swoje siły i umiejętności tam poświęcił. Dlatego jest nazywany właśnie apostołem miłości i jedności mieszkańców tej wyspy.
Bo właśnie pokazywał na Chrystusa, że Chrystus może wejść w relacje między ludzi i budować takie głębokie więzi. Stając się niewolnikiem Jezusa, właśnie błogosławiony Jakub, konsekwentnie stał się też niewolnikiem tych, którzy przez wiarę i chrzest weszli do wielkiej rodziny Kościoła. I przez taką pełną miłości, pokory służbę budował tę wspólnotę Kościoła. Drugim rysem jest bezinteresowność. Dar darmo dany do służby, bez twoich zasług, więc trzeba to mieć ciągle na względzie. Dar darmo dany. Szukanie zagubionych owiec, aby nikt się nie zagubił bez żadnych osobistych interesów. Papież Franciszek przestrzega przed grzechem lustra, narcyzmem i stawianiem siebie jako punktu odniesienia. No właśnie, błogosławiony Jakub Laval swą funkcję założyciela wspólnot, no właśnie chrześcijańskich tam na tej wyspie oraz ich jakiegoś przełożonego zawsze traktował jako służbę, w której nie zabiegał o ludzkie względy, ani o sławę, ani też o wynagrodzenie za swą pracę. Zawsze zależało mu na sercu, zawsze leżało mu na sercu wyłącznie moralne i duchowe budowanie wspólnoty i doprowadzenie do zbawienia wszystkich, którzy dzięki niemu uwierzyli w Chrystusa. Trzecim rysem jest potrzeba osobistego doświadczenia ewangelicznych błogosławieństw, bo to doświadczenie sprawia, że wzrastamy w dobru, że mamy wysoko postawioną poprzeczkę i wiemy, do czego mierzyć, żeby nie obniżać sobie poziomu dobra. A właśnie to postawienie wysoko poprzeczki sprawia, że to serce nam rośnie, że to dobro w nas się <clears throat> rozwija, rozwija, że ta łaska Boża nas wypełnia, że potem mając tę poprzeczkę wysoko, kiedy sami żyjemy według tych rad ewangelicznych, według tego, tej drogi, programu życia, który daje nam Pan Jezus, to też innych będziemy podciągali do tej poprzeczki.
I właśnie dlatego służyć to dawać się braciom i siostrom w Chrystusie z Jego wrażliwością, oddaniem i z Jego miłością. Więc możemy przekazać Tobie życzenia i takie przesłanie, Kamilu, daj na nowo Panu Jezusowi swoje dłonie i swoje serce, użycz Mu swoich ust do przepowiadania Ewangelii, która zawsze zwiastuje wiosnę duchowej odnowy. Troszcz się o to, by mieć tak właśnie na wzór patrona też waszego zgromadzenia błogosławionego Jakuba Lavala, mieć czyste serce, czyste spojrzenie, a wtedy będziesz miał, tak jak on, wielu przyjaciół. I dawaj innym Chrystusa, a wszystko inne będzie łatwiej rozdać. Pokochaj Boga, pokochaj Boże Słowo i modlitwę, szczególnie liturgii godzin. Papież Benedykt szesnasty pisał, że pierwszą misją, jaka rodzi się ze świętych tajemnic, które celebrujemy, jest dawanie świadectwa naszym życiem. Zachwyt wobec daru, jaki Bóg nam dał w Chrystusie, wzbudza w nas nową dynamikę, zobowiązującą nas, byśmy dawali świadectwo Jego miłości. Stajemy się świadkami, gdy przez nasze czyny, słowa i sposób bycia ktoś inny objawia się i udziela. Dalej mówi papież Benedykt szesnasty. Można powiedzieć, że to świadectwo jest środkiem, dzięki któremu prawda o miłości Bożej dociera do człowieka, zapraszając go, by dobrowolnie przyjął tę radykalną nowość. Bracie Kamilu, do służby diakońskiej idziesz wsparty gorącą modlitwą i życzliwością tak wielu osób, które tu się gromadzą, ale też którzy o Tobie pamiętają, które łączą się z Tobą duchowo i wspierają Cię modlitwą. Będziesz, teraz potrzebujesz tej modlitwy, będziesz potrzebował ciągle tego wsparcia duchowego, bo rzeczywiście jest ten nowy czas dla Kościoła i dzisiaj, jak widzimy, jeszcze trudniej jest być uczniem Jezusa Chrystusa. To ciągle niestety droga, tak widzimy, jeszcze bardziej pod prąd wszelkim poglądom, modom i trendom przeciwnym nie tylko Jezusowi, Jego nauce, ale też takim nurcie antyklerykalnym. I dlatego towarzyszymy Tobie z modlitwą, życzliwością serca i naprawdę składamy wołanie do Boga, abyś dalej mówił swoje amen, amen na wzór tej, która nie rozumiała wszystkiego, Najświętszej Maryi Panny, A w dialogu z Archaniołem Gabriela powiedziała: fiat, niech mi się stanie według Twego słowa. I dzisiaj zapraszam Cię do tego, by Twoje amen powiedziane wczoraj, to amen powiedziane dzisiaj, to amen powiedziane jutro przy święceniach prezbiteratu było ciągle powtarzane dalej na drodze służby wyłącznej Jezusowi i wspólnocie Kościoła, do której Cię Pan Jezus posyła, byś ciągle Jemu mówił z głębokim zaufaniem. Amen.